Interesujące. To właśnie tutaj ukrywała się Amelka. I jest tu fajnie. Nic dziwnego, że ukryła to przed nami. Jeśli Amelka nie będzie chciała się podzielić, dopilnuję, żeby nagroda tutaj nie dotarła. Skarb, który znajdziesz, należał do królowej, która żyła 1000 lat temu. Wow, jeśli sprzedam tę rzecz, dostanę dużo pieniędzy. Jakie pieniądze? A nic takiego? Przyznaj się, miałaś coś. Tu niczego nie ma. Nie kłam, pokaż mi, albo zadzwonię do Alice i razem to zabierzemy. Dobrze, pokażę wam. Interesujące. Skąd to masz? Znalazłam. Po prostu znalazłam. Nie wierzę, może ukradłaś. Niby jak, nie jestem taka. To nie jest tania rzecz, powinno być w muzeum, sama dobrze wiesz. No, pamiętasz, jak rozmawiałyśmy o sekretnym pokoju? O planie domu, który znalazła Alice? Tak, on istnieje i ja go znalazłam. No, i pewnie tam znalazłaś skarb. Tak, zostawił go właściciel pokoju. Co jeszcze jest w pokoju? Chodź, pokażę ci. No dobrze, prowadź. Nie mogę się doczekać, kiedy to zobaczę. Chodźmy. Pokój znajduje się za tymi drzwiami. Czy to nie jest stara szafa, w której są śmieci? Nie, to wejście do sekretnego pokoju, spójrz. Okej. Nie rozumiem, był tutaj. Serio, wchodziłam i wychodziłam przez te drzwi. Słuchaj, może zadzwonić po lekarza. Nie jestem chora, na pewno to był sekretny pokój. A może ci się przyśniło? Schowałam się tam w chowanego. No dobrze, niech ci będzie, nie denerwuj się. Jest jeszcze jedno wejście. Chodź za mną. Tam, wchodź. Co, do budy? No tak, to tylne wejście do sekretnego pokoju, takie znalazłam. Amelko, tego już za wiele, nie wejdę tam. Nie bój się, spodoba ci się. Nie wydaje mi się, jest wąsko i śmierdzi. Pójdę pierwsza, sama zobaczysz. Nie rozumiem, dlaczego to nie działa.